Tutaj przede mną wiatrówka F X D R S siedemset w kalibrze cztery i pół milimetra, siedemset od razu przychodzi z Power Plenum. Tutaj mamy pięćset, która przychodzi bez Power Plenum, czyli wersja pięćset i sześćset przychodzi bez Power Plenum, też cztery i pół w przepięknym orzeszku, ale energetyka jak w cztery i pół tak naprawdę no, nie wymaga tego Power Plenum. Oczywiście jakby ktoś chciał zastosować sobie, e, cięższą amunicję, cięższy śrut, e, no to może gdzieś tam próbować, e, z takim karabinkiem, że tak powiem, bawić się cięższym, cięższym śrutem. No ale tutaj po prostu w tej wersji siedemset macie taką możliwość, macie te Power Plenum, wiatrówki i tak są limitowe, przychodzą w limicie, więc czy ten karabinek będzie strzelał w szesnastu dżulach, czy ten, nie ma takiej różnicy. Różnica jest prak-, wtedy, kiedy ktoś by chciał sobie zarejestrować taką wiatrówkę, odblokować, no to wtedy dodatkowo tą energetykę tego Power Plenum może wykorzystać, bo te dwadzieścia do trzydziestu dżuli takie Power Plenum potrafi nam zwiększyć efektywność, e, tej wiatrówki, tą energetykę. No i tutaj w tym momencie, to jakby to było cztery i pół, no to by trzeba było zastosować ciężkie, ciężkie śruty, najcięższy pelet lub, e, amunicję typu szlugi. No i wtedy popróbować, przy jakiej energii, e, dana wiatrówka będzie robiła po prostu, e, skupienie, przy jakiej już, już nie będzie robiła. No i najlepiej wtedy zostawić taką energetykę, ale tak jak powtarzam, e, odblokowanie wiatrówki, zarejestrowanie wiąże się z używaniem jej na strzelnicach zamkniętych, licencjonowanych, a tutaj wiatrówka powiedzmy limitowa, nawet taka siedemset czy pięćset, jak macie w szesnastu dżulach, możecie ją używać praktycznie wszędzie, nie zagrażając, e, innym. E, I najlepiej, tak jak zawsze mówię, żeby to był teren taki, gdzie nie zagrażamy, mamy jakiś kulochwyt, czy to jest jakaś, e, ściana, e, z ziemi, piach, jakaś płyta O S B, kulochwyt metalowy, tak dalej, w jakiś sposób zabezpieczamy sobie ten teren, a jeszcze fajnie dać taśmę i napisać, że tu się odbywa strzelanie z wiatrówki i myślę, że wtedy wszystko jest fajnie, zgodnie z prawem i nikt nie powinien mieć do nas jakichś obiekcji. Nawet gdzieś tam kiedyś, jak były jakieś interwencje policji czy straży miejskiej, jak było to w taki fajny sposób zorganizowane, to zawsze panowie życzyli miłego strzelania i tak to się kończyło. Więc po prostu wspominam o tym, abyście wiedzieli, żeby, e, zawsze sobie stworzyć te warunki takie fajne, przyjazne i dla siebie, i dla innych, żeby potem, e, się nie bać, żeby do czegoś tam jakiegoś nie doszło zdarzenia.
e, nie do przewidzenia, żeby mieć zawsze czyste sumienie i spokojną głowę. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o D R S-y. Oczywiście D R S cztery i pół e, z tym Power Plenum siedemset. E, moim zdaniem niekoniecznie, niekoniecznie aż takiej dużej energetyki potrzebujemy do tego kalibra. E, myślę, że od pięć i pół wzwyż jak najbardziej te Power Plenum, e, ma jeszcze większy sens, czyli na przykład taka siedemset w pięć i pół, no to ona generuje, mm, około, z tego co ja pamiętam, e, około nawet osiemdziesięciu dżuli, nawet niektórzy gdzieś tam dobijali, jak na maksa podkręcili regulator Power Plenum, e, bo tutaj w siedemset jeszcze jest wolframowy zbijak już, czyli dodatkowe takie akcesoria w standardzie, mm, tuningowe, które wzmacniają jak gdyby, e, możliwości tej wiatrówki i tutaj już macie wszystko, czyli macie tutaj zbijak wolframowy, macie tutaj Power Plenum, e, e, dodatkowo do siedemsetki, no i w tym momencie możecie uzyskać naprawdę dużo energię, szczególnie w pięć i pół i w sześć, e, trzydzieści pięć kalibrze. No i oczywiście takie Power Plenum polecałbym, jak ktoś ma ochotę, e, rejestrować taki karabinek, czy mieszka w kraju, gdzie nie ma limitu, no to wtedy jak najbardziej pięć i pół, sześć trzydzieści pięć ma to sens odblokować i posiadać, e, Power Plenum. A tak z reguły w Polsce w limicie, no to spokojnie można się zadowolić taką pięćsetką, e, czy sześćsetką bez Power Plenum. I tak po, ma takie możliwości również, jakby ktoś chciał, e, rejestrować i odblokować taką wiatrówkę, że na samym regulatorze czy zbijaku można ją też bardzo wysoko, e, podkręcić energetycznie, a tutaj to taki dodatkowy bajerek. Dzięki za uwagę, to tyle w temacie F X D R S siedemset i tutaj macie dla porównania pięćsetkę, troszeczkę krótszy, troszeczkę mniejszy, ale fajny, zgrabny. Moim zdaniem fajny by był właśnie do zawodów H F T i taka fajna konkurencja dla Air Armsa S czterysta dziesięć czy pięćset dziesięć. Fajne karabinki. Pozdrawiam, hej.